Cześć! W tym materiale opowiem Wam, na co zwrócić uwagę podczas zakupu używanego roweru. Opowiem Wam, jak konkretnie oglądać rower oraz czemu się przyjrzeć, żeby mieć pewność, że kupicie rower sprawny, który posłuży Wam przez wiele lat. Przede wszystkim warto powiedzieć, że różne typy rowerów różnie się zużywają i są pewne gatunki rowerów, które warto kupować używane, a inne, które może nieco mniej warto. Na pewno rowery, które są mało skomplikowane, to są te typy, które warto kupować w przypadku rowerów używanych. Choćby takie rowery szosowe, czy na przykład gravele, jakieś trekkingi. Te rowery najczęściej jeżdżą w dobrej pogodzie, w dobrych warunkach, na trasach, gdzie jest mało wertepów. Dodatkowo są bardzo proste w swojej budowie. Choćby taka szosówka, tam nie mamy żadnej amortyzacji, jedynie rama, napęd. Tam zużywają się głównie łożyska, zębatki, jakieś elementy typu ogumienie, owijka, linki pancerza i tak naprawdę nic więcej. Jeżeli taki rower jest zadbany, to nawet jeżeli ma 5 czy nawet 7 lat, to może być naprawdę w dobrym stanie i warto taki rower rozważyć. Natomiast inne, bardziej skomplikowane typy rowerów, choćby rowery enduro, jakieś downhillowe, dirtowe, tam gdzie mamy dużo zawieszenia, dużo jakichś układów hydraulicznych, sztyca regulowana, to są wszystko potencjalne elementy, które mogą się zepsuć i pamiętajmy o takiej jednej istotnej zasadzie. Im bardziej skomplikowany jest rower, im droższy jest rower, tym więcej ryzykujemy, bo potencjalnie kupując zaawansowanego górala sprzed 10 lat, który kosztuje nas na przykład 4000 zł, ale wysypie się w nim choćby tłumik w amortyzatorze, to jego naprawa może kosztować nas 1000 zł i tak naprawdę cała ta inwestycja przestaje być opłacalna. W kontekście zaawansowanych rowerów warto jeszcze pamiętać o jednej rzeczy. Często pewne elementy są produkowane dość krótko. Na przykład SRAM Red etap pierwszej generacji. Obecnie często nie da się już dostać nawet części zamiennych do tego napędu. I w takiej sytuacji, jeżeli coś nam się zepsuje, to po prostu będziemy zmuszeni wymienić całą grupę osprzętu. To na pewno będzie bolało nasz portfel. Jak sami widzicie, gra jest warta świeczki, bo można trafić na okazję i kupić naprawdę dobry rower, który będzie w atrakcyjnej cenie, ale jednocześnie można nieźle wtopić i w reanimację używanego sprzętu włożyć naprawdę sporo pieniędzy. Jest taka jedna prosta zasada, którą warto stosować. Jeżeli kupujecie jakiś używany rower, który jest zaawansowany, ma skomplikowaną amortyzację albo jakiś ciekawy elektroniczny napęd, sprawdźcie sobie, czy w ogóle są dostępne części zamienne do tego roweru, albo ile kosztuje prosty serwis choćby zawieszenia. Wejdźcie na stronę serwisu rowerowego albo zadzwońcie do ulubionego serwisu amortyzatorów i sprawdźcie, czy jest możliwy, czy są części zamienne oraz ile kosztuje serwis choćby amortyzatora.
To na pewno wiele podpowie Wam w kontekście tego, ile pieniędzy będziecie musieli włożyć w ten rower. I tak naprawdę, żeby taką skuteczną kalkulację wykonać, warto sumować sobie właśnie koszty serwisu, koszty wymiany napędu, wszystkich łożysk i ogumienia i wtedy zobaczyć, czy w ogóle ten rower będzie się opłacał, czy jednak może lepiej kupić coś innego albo rower nowy. Jak sami widzicie, temat kupna roweru używanego wcale nie jest taki prosty i jest naprawdę złożony. A teraz przejdziemy do tego, na co zwrócić uwagę przy kupnie używanego roweru, jak oglądać rower, żeby sprawdzić wszystkie elementy, które potencjalnie mogą być uszkodzone, mogą być zużyte i będą nam pomagały odpowiedzieć na pytanie, czy dany rower jest atrakcyjny, czy też nie. Zaczynamy od tego, co najdroższe, czyli od ramy. Przede wszystkim sprawdźmy, jaki jest stan powłoki lakierniczej, sprawdźmy, czy nie ma gdzieś pęknięć, bo duże pęknięcie lakieru może świadczyć o tym, że pod nim jest pęknięcie ramy. Sprawdźmy odpryski, sprawdźmy wnioty, po prostu zobaczmy, czy rama nie jest gdzieś uszkodzona. Jeżeli rama jest pęknięta, taki rower warto raczej odsunąć z naszej listy potencjalnych ciekawych rowerów, bo po prostu pakowanie się w używany rower z pękniętą ramą na pewno nie jest dobrym pomysłem. Kolejna sprawa, taka ogólna ocena powłoki lakierniczej pozwoli nam też sprawdzić, jaka jest kondycja całego roweru, bo jeżeli lakier jest mocno zmatowiony, mocno porysowany, to rower jest po prostu albo bardzo stary, albo był mocno używany w ciężkich warunkach pogodowych, bo szczególnie błoto i piasek wpływają na takie intensywne zużywanie się lakieru. Patrząc na rower od strony kosztowej, kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest amortyzacja. Skontrolujmy stan techniczny widelca, skontrolujmy stan techniczny dampera, sprawdźmy, czy nie ma wycieków, czy golenie nie są porysowane, czy nie ma luzów. To jest bardzo prosta sprawa do skontrolowania, wystarczy włożyć dłoń między booster a lagi, zacisnąć przedni hamulec, pobujać rowerem przód, tył i sprawdzić, czy po prostu tamte golenie nie przesuwają się zbyt mocno. Oczywiście taki minimalny luz często jest na widelcach, natomiast jeżeli on będzie większy, poczujemy, że coś nie gra. Ewentualnie takiego roweru nie odrzucajmy, ale sprawdźmy, ile będzie kosztował serwis takiego amortyzatora i negocjujmy cenę z jego obecnym właścicielem. Kolejnym elementem, który wymaga wnikliwego sprawdzenia, są koła. Tam są takie trzy duże obszary, które mogą podlegać znacznemu zużyciu. Zacznijmy od tego, czy dobry jest stan łożysk piasty. Sprawdźmy, czy piasty nie mają luzu bocznego. Sprawdźmy, czy koła dobrze się kręcą. Ale tak naprawdę łożyska, nawet jeżeli będą zużyte, no to z reguły są najtańszym elementem do wymiany. Natomiast bardzo istotnym miejscem są również łożyska bębenka oraz w ogóle stan bębenka. Sprawdźmy, łapiąc za kasetę, czy bębenek nie ma luzów, bo bywa, że tam tworzy się właśnie znaczny luz i w najgorszych wypadkach wymiany wymaga nawet cała piasta, a wtedy inwestycja w taki element może być naprawdę kosztowna. Kolejnym miejscem, które trzeba obejrzeć, są same felgi. Jeżeli chodzi o obręcze, gdzie mamy Hamulce klasyczne obręczowe. Tam wnikliwie trzeba sprawdzić stan powierzchni roboczej hamulca, zobaczyć, czy nie są one już mocno wytarte, czy wkrótce nie będą wymagały wymiany na nowe, bo jeżeli tak, a koła są na przykład drogie, choćby karbonowe, no to czeka nas spora inwestycja w nowe felgi. No i ostatnim miejscem w kołach, które trzeba skontrolować, są okolice otworów na nyple. Tam często w starszych, zmęczonych kołach pojawiają się pęknięcia, takie drobne kreseczki właśnie w okolicach nypli, więc przyjrzyjmy się dokładnie temu elementowi, bo obok ramy, amortyzacji jest to taki mocno kosztowy element, który jeżeli będzie uszkodzony, będzie od nas wymagał znacznych nakładów finansowych. Kolejną sprawą jest napęd. Tak naprawdę możemy być pewni, że w rowerze, który jest mocno używany, będzie wymagało wymiany kaseta, łańcuch, zębatki, korby. To jest normalne, być może również przerzutka, a może same kółka przerzutki. Tak naprawdę nie spodziewajmy się, że kupując używany rower, tam wszystko będzie świeże. Napęd z reguły nie jest tak drogi, ale również oczywiście miejmy baczenie na jego stan techniczny, miejmy baczenie na to, czy jest zużyty i ile będziemy musieli dołożyć do roweru po jego zakupie. Oczywiście inaczej patrzymy na rower, który kosztuje 5000 zł i jest zaawansowaną szosówką na Dura-Ace czy na Ultegrze, a inaczej patrzymy na rower, który kosztuje nas 800 zł i jest mieszczuchem, bo jeżeli kupujemy mieszczucha i chcemy po prostu nim jeździć do pracy i musimy w niego dołożyć kolejne 200 zł, to procentowo jest to spora część wartości całego roweru. Natomiast jeżeli kupujemy rower używany, który kosztuje te 4 czy 5000 zł, no to kwota wydana na takie rzeczy jak napęd, opony, klocki czy nowa owijka lub chwyty, no to są tak naprawdę marginalne koszty, które gdzieś tam giną w tej całkowitej kwocie, którą wydamy na rower. Oczywiście warto zwrócić uwagę też na inne elementy roweru, choćby na kokpit czy sztycę i siodełko. Można je spokojnie wziąć mocno w dłonie, poszarpać przód, tył, zobaczyć, czy coś nie trzeszczy. Tak samo zrobić z siodłem, sprawdzić, czy gdzieś po prostu nie ma jakichś luzów, jakichś niepokojących dźwięków, trzasków. Z reguły, jeżeli takowe się pojawiają, coś jest pęknięte albo coś jest mocno zużyte i wtedy warto oczywiście bacznie się temu rowerowi przyjrzeć, jeszcze większą uwagę zwrócić na te komponenty, jaki jest stan tego, co zamierzamy kupić. No i podobnie z luzami. Jeżeli na przykład widzimy, że rower ma dużo luzy na sterach, to świadczy, że jego poprzedni użytkownik raczej nie zna się zbytnio na rowerze i może dojść do zużycia w takich miejscach, które potencjalnie normalnie się nie zużywają, ale dlatego, że ktoś się na tym nie znał, użytkował rower, można powiedzieć, delikatnie niewyregulowany albo delikatnie niesprawny, to sprawił, że pewne elementy tego roweru się zniszczyły w sposób niestandardowy. No bo skoro jesteśmy już przy tych sterach, no to jeżdżenie z luzem na sterach przez dłuższy czas może doprowadzić do tego, że wybiją nam się miejsca, gdzie łożyska osadzają się w główce i główka stanie się jajowata w środku.
Kiedy już dobrze skontrolujemy rower na miejscu, można powiedzieć w pozycji stojącej, koniecznie na niego wsiądźmy i dokonajmy przejażdżki. Przyspieszmy kilka razy mocniej, przyhamujmy, pojedźmy parę zakrętów, sprawdźmy, jak rower zachowuje się pod większym obciążeniem. Niech to nie będzie taka lekka przejażdżka po chodniku tam i z powrotem, tylko dajmy temu rowerowi wycisk. Sprawdźmy, jak ten rower sprawuje się w swoim naturalnym środowisku. Nawet lepiej weźmy swoje pedały, kask, przejedźmy się na tym rowerze po prostu tak, jakbyśmy chcieli normalnie nim jeździć, bo taka przejażdżka w takim intensywniejszym stylu, w intensywniejszym, mocniejszym tempie, ona powie nam znacznie więcej o rowerze niż każde oględziny i delikatne bujanie się po parkingu tam i z powrotem. Na koniec sprawa dla osób, które chcą bardzo dokładnie skontrolować rower, albo ewentualnie dla osób, które kupują drogie rowery, gdzie jest to rzeczywiście spory wydatek. Jeżeli chcemy mieć pewność, że rower na przykład nie uczestniczy w jakimś wypadku, gdzie rama nie jest zmiażdżona, główka nie przestawiona, a rama trzyma się, że tak powiem, swojej osi, to warto udać się z takim rowerem do serwisu rowerowego, gdzie odpowiednim przymiarem można sprawdzić, czy rower jest prosty, czy rower nie uczestniczy w jakimś wypadku, który tak naprawdę uszkodził jego ramę bezpowrotnie. Na koniec musicie sobie sami odpowiedzieć na pytanie, czy kupić rower nowy, czy używany. W pewnym sensie rower nowy to małe ryzyko, bo wiecie, ile płacicie i wiecie, za co płacicie. Natomiast rower używany może okazać się okazją, ale może okazać się również sprzętem, w który zainwestujecie sporo pieniędzy. Dlatego kalkulując nowy czy używany, zawsze porównujcie kwotę roweru nowego z kwotą roweru używanego plus jego serwisu i części zamiennych, które będą wymagały wymiany. A jeżeli zastanawiasz się, czy wybrać rower nowy czy używany, to zapraszam Cię do osobnego materiału, w którym o tym opowiadamy, do którego link znajdziesz w prawym górnym rogu. Jeżeli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić kciuka w górze, a żeby być na bieżąco z naszymi treściami, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał na YouTube. Dzięki, do zobaczenia.